Cześć, Pasieka Gromadzyń. Mamy dzisiaj wtorek, dwudziestego trzeciego kwietnia. E, trzeci dzień przymrozków. Dzisiaj były u nas tutaj na Dolnym Śląsku, powiat legnicki. E, największe przymrozki, około minus cztery nad ranem. No i będę sprawdzał, e, jak, jak to wygląda tutaj. No tutaj na pasiece mm, mam akację, ale podjadę do lasu za chwilkę. E, ale możemy już, e, mogę już tutaj podejść, pokazać wam, jak wygląda to u mnie tutaj pod samą pasieką. No i mamy akację, widzicie? Akacja, jak widać, zmarznięta. Całe drzewo, gdzie puściła liście, pączki, przemarzły. No niestety, akacja jest delikatna. Tak jak widać, wszystko przemarzło. Oczywiście ona gdzieś tu liście pewnie puści, no ale raczej kwiatów już w tym roku nie będzie. Zobaczymy, no ale nie wygląda to dobrze. Nie tylko y, akacja przemarzła, zaraz wam pokażę tutaj na inne rośliny, które y, są w ogrodzie, są tutaj w okolicy. Bo no naprawdę mróz był duży. No najbardziej tutaj oczywiście mm, szkoda tej akacji i zobaczymy jeszcze, jak rzepak sobie poradzi. Patrzcie, tu glicynia, też wszystko jest zmarznięte, liście, widzicie, przemarzły, zwiędłe, wiszą. Nie jest to jedyne, zaraz podejdę, pokażę wam, jak wygląda orzech włoski. Tak wygląda orzech włoski, też trochę dostał, też część tutaj liści zmarzła, zwłaszcza tych najmłodszych, tu na samych końcach. No dobra, podjechaliśmy do lasu. Tutaj taki mam kawałek lasu, gdzie jest sporo na obrzeżach akacji. To wszystko tu drzewa to są akacje, więc to jest chyba takie miejsce najbliższe, gdzie jest najwięcej akacji, gdzie moje pszczółki latają. No i widzicie, wszystko pomarznięte. Myślałem, że może w lesie był mniejszy mróz, ale tu też widzę chwyciło. Szukam jakichś pęków kwiatowych, zazwyczaj są trochę wyżej, więc nie wiem, czy tutaj tak pod rękę, żeby pokazać, znajdę. Wszystko to jest zwiędło, nawet nie widać, gdzie są kwiaty. Znaczy no, gdzie pączki, bo kwiaty jeszcze nie kwitły.
No ale nie wygląda to e, przyjemnie. Także katastroficzny, katastrofalny początek sezonu pszczelarskiego tutaj u nas na Dolnym Śląsku. Nie tylko na Dolnym Śląsku, bo patrzyłem na matę, mapę pogodową, to nawet w takim zagłębiu e, z akacjami, z tymi robiniami akacjowymi, dokładnie tak się nazywa mm, te drzewo, które nazywamy potocznie akacją, e, czyli powiedzmy Wielkopolska, okolice Zielonej Góry, to widziałem nawet było minus pięć, u mnie było minus cztery, to też e, no, wystarczająco zimno, żeby ta akacja e, wyglądała jak wyglądała. No niestety bywają i takie lata, chociaż no, w tym roku była anomalia pogodowa, luty, marzec ciepłe, e, miesiąc, tak jakby szybciej ta pogoda przyszła, czyli w lutym była pogoda z marca, a w marcu pogoda z kwietnia. No a w kwietniu przyszła zima, gdzie niegdzie nawet śnieg padał, więc naprawdę mm, ciężkie warunki dla roślin, dla pszczół. Pszczoły od no już drugi tydzień e, nie oblatują się. Musiałem dokarmiać ciastem pszczelim specjalnym. Niektórzy dają syropy, miód, no po prostu coś, żeby te pszczoły nie padły z głodu, bo może być nawet tak, że część pszczelarzy cieszyła się, przezimują pszczoły. Wszystko było na wiosnę ok, a teraz e, mogą się osypać, nawet takie rodziny mogą nie przeżyć. O, tu są kwiatki, widzicie? Tu są kwiaty, no zobaczymy, czy one odpadną, takie pociemnione końcówki widzę. Tutaj jakieś listki bardziej zielone, no widzicie, może nie wszystko dostało, może coś wypuści, ale ogólnie patrząc nie wygląda to za dobrze. Dzisiaj ostatni był dzień mrozu, więc mam nadzieję, że jednak coś będzie, ale no wskazuje wszystko na to, że no rzepak już się kończy, zaraz podjadę też na e, uprawę na pole rzepaku. E, nie zdążyły pszczoły po prostu skorzystać. Z tydzień przed e, ochłodzeniem latały, przyniosły około kilku kilogramów miodu, ale wszystko zjadły. I tak jak mówię, te nawet, które były słabsze, nie przyniosły tak dużo, musiały dostać pokarm, bo by się po prostu osypały z głodu. No akacja, jeżeli nawet coś tam będzie kwitło gdzieś w, głąble, w głębi lasu przykryte innymi drzewami, liśćmi, to nie będą to duże zbiory. Na to raczej nie ma co liczyć. No nic, jedziemy zobaczyć pikuś na rzepak, co tam na rzepaku.
Piękna pogoda się zrobiła, dlatego taki mroźny poranek. No, mamy wtorek, jak wspominałem na początku filmiku, będzie w piątek około trzynastu stopni już według prognoz i słońce, więc pszczoły pewnie się oblecą, bo te słońce kwietniowe jest silne i, i, i one, no wiadomo, ogólnie pszczoły już przy takich temperaturach się oblatują, ale no nektaru za dużo rośliny nie mają przy niższych temperaturach. Rzepak potrzebuje około szesnastu osiemnastu stopni minimum, żeby nektarować, więc w piątek no ciężko, żeby te zapasy sobie e, przyniosły, ale już w sobotę ma być cieplej, w niedzielę nawet już około dwudziestu, także majówka, e, ten tydzień taki majowy, pierwszomajowy, tutaj majówkowy, o, e, ma być naprawdę ciepły i e, no pszczoły coś tam będą nosić, tylko pytanie, czy będą miały z czego. Do akacji nie wiem, jak z tą akacją w ogóle, bo, bo nawet jeżeli będzie, to mówię, to raczej nie ma co liczyć na mm, dobry zbiór. E, wydaje mi się, że nie będzie po prostu tej akacji. No rok temu było bardzo słabo, u mnie akurat tu w tym moim obszarze też coś, no nie wiem, czy wymarzły, czy taki rok. E, no i w tym roku również, czyli coś tam udało mi się zebrać, ale naprawdę mało. E, no i zobaczymy jeszcze jak lipa, bo tak naprawdę nie wywożąc na pożytki, to mamy trzy główne pożytki, czyli ten rzepak, taki wielokwiat z rzepakiem wiosenny, później akacja i, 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 i na końcu jest lipa. A żeby mieć jakieś inne zbiory, to trzeba już wozić. Czyli tutaj na tych pasiekach stacjonarnych, które nie jeżdżą, no to praktycznie zostanie sama lipa, ewentualnie coś z wielokwiatu donoszą przed lipą. Może być jakieś nieduże miodobranie, na to liczę. No cóż mogę powiedzieć o rzepaku? No wiadomo, widzicie, on nie jest już taki pięknie kwitnący, tylko już jest pełno tych łuszczyn. Tutaj już końcówka, czy on ruszy, wątpię, bo tutaj już widzicie całe, całe po prostu o, pędy są już bez kwiatków. Tutaj coś było, to wymarzło, ale ogólnie rzepak, rzepak jest odporny do minus osiemnastu, ale jeżeli chodzi o roślinę, a nie o mm, pączki, płatki. Tutaj nie widać na tym, żeby bardzo przymarzły te kwiaty, ale widziałem filmiki, gdzie no, no, tak były zmrożone te rzepaki, że można je było łamać w rękach. Tam, gdzie było minus sześć siedem w tych regionach polskich, jakichś bardziej e, podgórnych. Bo co ciekawe, na północy kraju nie ma takiej tragedii, bo tam po pierwsze rzepak e, nie ruszał, może już trochę zaczął ten wcześniejszy, ale nie ma mm, takich e, dużych strat jak u nas. No u nas jeszcze nie będą, e, ja dzisiaj pokazuję ten filmik, latać.
Więc no dwa tygodnie bez lotów i ten rzepak po prostu, tak jak widać, bardzo przerzedzony, już prawie przekwitnięty. Do soboty, czyli do tego pierwszego dnia jeszcze jest kilka, więc może już całkiem przekwitnąć i no nic nie przyniosą. Także rzepak u mnie tutaj ruszył jeden z pierwszych w kraju, jeden z pierwszych się skończy. Niestety przez pogodę pszczoły nie skorzystały. Akacja zmarzła, jeżeli cokolwiek z niej będzie, to nie będą to też duże zbiory. Także no katastrofa, jeżeli chodzi o początek roku dla pszczelarzy. I to nie tylko tutaj na zachodzie Polski, wiem też, że południe mocno dostało, część centrum. No tak jak wspominałem, wschód i północ nie ma aż takich obaw, z tego co rozmawiam z pszczelarzami. Ale jeżeli możecie, wpiszcie w komentarzu wasz region, może być województwo plus powiat i jak u was, co z tym rzepakiem, co z sadami, co z akacją, e, czy, czy dostała, czy jest wszystko ok. No to będziemy mieć taką mapę w komentarzach, e, będzie można przeczytać co, gdzie i jak. U mnie, tak jak wspominałem, powiat legnicki, e, Dolny Śląsk, no wygląda to kiepsko. E, zbiory z rzepaku i akacji, czyli takie wiosenne, główne zbiory, no w tym roku będą bardzo małe lub w ogóle ich nie będzie. Liczymy tutaj z kolegami pszczelarzami na jakiś wielokwiat i na lipę. No cóż, raz na dziesięć lat ponoć tak bywa, więc mam nadzieję, że jak już ten rok będzie słaby, <laughs> następny będzie lepszy, ale no zobaczymy, jest dopiero początek sezonu. No tak jak mówię, słaby, bo słaby, ale, ale jeszcze, jeszcze prawie, no zbiory można nawet i do września, jak się na wrzos wozi. Tu na Dolnym Śląsku mamy Bory Dolnośląskie, gdzie jest dużo wrzosów. Rok temu woziłem, jak ktoś ogląda. Gryka, facelia, jeżeli się znajdzie jakieś uprawy, plantacje. Także, no nic, wracam do pasieki. Rzepak myślałem, że wygląda tak jak akacja, ale jak widzicie, przynajmniej to pole nie wygląda tak przemarznięte. Coś tam dostał. Problem jest taki, że no dzisiaj nie będzie jeszcze tej dobrej pogody, żeby one coś tu latały, bo jest jeszcze żółte pole, tylko dopiero w sobotę. No to postaram się wam nagrać i w tą sobotę coś, ale no mogę być bardzo zajęty przeglądami, sprawdzaniem tego pokarmu. No już jak będzie pogoda, to one sobie przyniosą, ale no, no trzeba zobaczyć, co, co w tych naszych rodzinach, czy są mateczniki rojowe, bo zimna pogoda, takie siedzenie pszczół w ulu też powoduje No, matki nie czerwią, jest nadprodukcja mleczka w młodej pszczole, która się wygryzała przez te dwa tygodnie i one e, bardzo łatwo wpadają w nastrój rojowy i może być dużo, dużo mateczników rojowych w rodzinach, no i trzeba będzie to zrywać, trzeba będzie sprawdzać, jak to wygląda, bo no może się okazać, że pierwsze dni tego ocieplenia, a pszczoły no po prostu masowo będą się roić i, i uciekać z uli. To też, no wiadomo, nie jest nic, nic fajnego, no chociaż są gospodarki oparte na rojach, ale to już historia na inny odcinek, ja bynajmniej takiej nie prowadzę. No co, Pikuś, uciekamy. Zimno, chociaż nie jest już tak źle, bo słoneczko naprawdę przygrzewa, choć jest sam poranek, to znaczy sam. E, by była szósta rano, mógłbym powiedzieć, że jest poranek, a mamy już dziewiątą trzydzieści. Także no my, my wracamy do pasieki. No, winogron też trochę klapnięty. Również przemarzł winogron. Widzę, że bez się trzyma, ale to nie jest miododajna roślina. Oprócz tego, że ładnie pachnie i wygląda, no to nie ma dla pszczół i pszczelarza dużego pożytku z tego. Kaliny już kwitną. Na Dolnym Śląsku widzicie lato, ale szkoda tylko, że tak zimno. Co ciekawe, tak patrzę na jabłonki, to ładnie odporne w miarę. Widać, że płatki są. Jeżeli chodzi o... O, tu też jabłonka nie wygląda źle. Myślałem, że mocniej... O, widzicie, trochę tu popaliło. Popalone są takie płatki, przemarzły. A jeżeli chodzi o czereśnie, to u nas już były, ale patrzcie, jakie one brązowe tutaj. Ciekawe, czy coś będzie z czereśni, widzicie? Jak zmarzły owoce. Nie było kwiatków, bo u nas już, ale normalnie czarne są czereśnie. Czegoś takiego też nie widziałem. Wiśnie też. Ech, nie wygląda to też ciekawe. Co to? Czyżby czereśni miało nie być? No poczerniały czereśnie. Pszczoły, widzicie, słońce wyszło, latają po wodę. No muszą, muszą latać, bo e, potrzeba dla czerwiu dużo wody, że choroby jakieś majowej nie były. Było i innych, jeszcze gorszych. Patrzcie. O kurczę, nie, nie wiedziałem, że owoc czereśni też od mrozu dostaje. No wszystko jest czarne. Takie poczerniałe, no. Powinno być zielone. Więc nie wiem, czy coś z tego będzie. Tu mamy śliwki. Śliwy tak wyglądają, też jakieś plamki.
To jest jakieś takie podejrzane. No nic, gdzieniegdzie dawałem ciasto, gdzieniegdzie pszczoły miały już swój odłożony, tam gdzie dwa korpusy miód, przyniosły nektar. E, ciekawi mnie jak te ciasto, czy zjadły. Tutaj dawałem gdzieniegdzie, a tutaj nie widać nic wczoraj dopiero, więc tu nie będzie widać. Na tej drugiej pasiece trzeba by było zaglądnąć. No nic, nie będę teraz dziesiąta rano zaglądał. Nie ma co, bo no jest zimno, kilka stopni. Także no widzicie, nieciekawy początek roku. Także no możecie mi napisać, jak wcześniej yy, wspominałem, jak u was. Jeszcze zobaczę na tą jedną akację. No ale kurczę, z tymi czereśniami. Coś z tego będzie? Chyba, chyba się obejdziemy smakiem. Także nie tylko tragedia dla e, polskich pszczelarzy, ale również dla sadowników. Widziałem filmiki, gdzie nawet z helikoptera mm, ocieplali, gdzie ogniska palono w sadach. No widzicie, akacja tutaj zmarzła. Mówię, no tam w lesie jest szansa, że gdzieniegdzie coś się ostało. Na takich e, tutaj odsłoniętych terenach to skosiło wszystko to, co zielone wyszło z drzewa, liście, pączki kwiatów. No, niestety. No nic. Czekamy do piątku lub do soboty, aby zajrzeć do rodzin, zobaczyć, czy wszystko jest ok. A na razie no nie zostaje nam nic, tylko czekać. Także no cześć, trzymajcie się.